Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie Was wszystkich z placu Świętego Piotra. Właśnie w tych dniach, kiedy tutaj do Rzymu przybyło bardzo wielu ludzi potrzebujących, biednych, którzy często żyją, nie mają własnego mieszkania. Ojciec Święty Franciszek zaprosił wszystkich jakby na ten ostatni moment roku jubileuszowego miłosierdzia. Pozdrawiam Was serdecznie, więc z placu Świętego Piotra, wszystkich, którzy jesteście w domach modlitwy Świętego Ojca Charbela, tych, którzy otaczacie również i mnie modlitwą, bo tej modlitwy potrzebuję, otaczamy i o to proszę również szczególnie modlitwą papieża Franciszka, papieża emeryta Benedykta, który za tydzień na, w, w, w niedzielę Chrystusa Króla, gdy będzie zamykany rok miłosierdzia, będzie obecny papież Benedykt również na tej mszy świętej, mimo że już oczywiście swojego wieku jest mu trudno uczestniczyć w takich dłuższych modlitwach, ale będzie tu obecny. Obejm- obejmujemy i proszę zawsze modlitwą wszystkich biskupów, kapłanów, tych, którzy, zwłaszcza kapłanów chorych, o to, o tym myślę, o, a teraz w tym miesiącu listopadzie nie zapominajmy o modlitwie za zmarłych kapłanów, za zmarłych biskupów. Przecież każdy z nas miłosierdzia Bożego potrzebuje. I przecież to miłosierdzie Boże tak bardzo nam jest potrzebne właśnie nie tylko teraz, ale w momencie naszego umierania, naszego przejścia na drugą stronę, kiedy to przecież podejrzewam i tak każdy chyba myśli, że każdy jakiś tam swój czyściec będzie musiał przejść oczyszczenia za swoje winy, za swoje grzechy i dlatego tak bardzo e, potrzebne jest i, i bardzo o to proszę modlitwę w intencji zmarłych. I w tym miesiącu obejmujemy wszystkich zmarłych, szczególnie myślimy o swoich najbliższych, myślę o swojej kochanej mamie Barbarze często i jeśli wam się przypomni, to pomódlcie się za nią, bo przecież to dzięki niej mogę dla was służyć tutaj z tego miejsca. Kochani moi, w tym czasie, mówiłem, w tych dniach przybyło do Rzymu z dwudziestu dwóch krajów pielgrzymi biedni. Ojciec Święty chciał zaprosić potrzebujących. Jakże wzruszającym było to spotkanie wczoraj, w dniu wczorajszym jedenastego listopada w auli Pawła szóstego w Polsce świętowaliśmy naszą niepodległość, a tu w auli Pawła szóstego Ojciec Święty Franciszek spotkał się z najbiedniejszymi. Było to niesamowite spotkanie. Wyznanie świadectwa ludzi, było też świadectwo bezdomnego z Polski. Moi drodzy, Ojciec Święty tak mocno przeżywał to spotkanie. Widać było, jak się bardzo papież wzruszał, kiedy po spotkaniu ci bezdomni, którzy byli obok, podeszli do Ojca Świętego i położyli ręce na papieżu. Położyli na następcy świętego Piotra ręce. To było tak wzruszające i zaczęli, oni chcieli wszyscy go trzymać, na nim położyć te ręce, jakby chcieli jakąś ogromną mocy, na, na zaczerpnąć mocy do życia od następcy Piotra. Trzymali dłonie i śpiewali pieśń do Ducha Świętego. Właśnie to było, to było tak charyzmatyczne. Charyzmaty, które dzisiaj może nie wszyscy się z tym zgadzają. Ja tak patrzyliśmy w Watykańskim Biurze Prasowym i niektórzy dziennikarze mówią, co powiedzą inni, co się dzieje. Ci ludzie trzymają dłonie na papieżu i modlą się za niego również. Tak stali wszyscy obok, jak jedna rodzina. Naprawdę widzimy papież Franciszek, to ten Franciszek, który bierze wzór z biedaczyny z Asyżu świętego Franciszka, bo przecież jak wiemy, święty Franciszek z Asyżu gotowy był wszystko poświęcić, wszystko dla Chrystusa i w biedzie, ale w wielkim, wielkiej ufności Bogu i wielkim zawierzeniu siebie. Biedaczyna z Asyżu, Franciszek w wielkim swoim miłości do Boga idzie i odnawia Kościół, bo idzie z wielką potęgą wewnętrznej, z jego zjednoczenia z Bogiem przez swoją pokorę. I tak widzimy, jak pokorny papież Franciszek, który ukazuje wszystkim pasterzom na całym świecie, jakie, jak mają iść, jaką drogą. Nie ma innej drogi do serc ludzkich dzisiaj, jak właśnie taka droga. Albo zejdziesz z tronu, jak on. Tak ostatnio widzieliśmy, Ojciec Święty miał drewniany pastorał. To też bardzo wymowne w tym roku miłosierdzia. Drewniany pastorał, jak taki pasterz rzeczywiście owiec. Ten Właśnie niektórzy mówią, jakby Pan Bóg też dawał znak. Już to, to musi być inne. Dokonuje się jakieś, jakieś coś nowego. Kiedy Ojciec Święty był w Gruzji, pękł pastorał papieski. To też jakiś znak, że jakby przełamuje się, przechodzi jakaś nowa era, nowy, nowy czas. Te, te wszystkie znaki. Zobaczcie, i ten wiatr mamy. I ten wiatr, który mówi nam e, o tym, że e, przypomina nam też, wiatr nam przypomina Duch Święty, e, ale przypomina nam też ten wiatr na pewno na placu Świętego Piotra już zawsze. E, pogrzeb świętego Jana Pawła drugiego, kiedy zamykała się ta księga na trumnie Jana Pawła drugiego, papieża miłosierdzia. On zawierzył świat Bożemu miłosierdziu. Papieża, który szedł do najbiedniejszych, który szedł do e, najbardziej potrzebujących. Ojciec Święty Jan Paweł drugi w Afryce, w różnych miejscach świata szukał tych potrzebujących. A później oni szukali Jego. I dzisiaj to jest ta kontynuacja, bo oni wierzą i wiedzą, że papież to jest dobry pasterz. Kochani moi, dlatego dzisiejsza katecheza chciałem z placu Świętego Piotra, bo to przecież koniec tego roku miłosierdzia. Jutro w niedzielę trzynastego listopada w diecezjach na całym świecie zostaną zamknięte drzwi miłosierdzia, ale przecież nie zamknięte serca. Serca mają się jeszcze bardziej otworzyć na drugiego człowieka. I drzwi miłosierdzia zamykane nie znaczy, że Bóg zamyka swe, swe boskie serce wobec nas, wobec świata. Więcej, Bóg zawsze jest miłosierny, tylko On czeka na to nasze serce. Kochani moi, dlatego jutro też tutaj w Rzymie o godzinie siedemnastej e, uroczyste nieszpory w Bazylice Świętego Pawła za murami i zamknięcie bramy, później w Bazylice Laterańskiej i na końcu w Bazylice Santa Maria Maggiore, Matki Bożej Większej, zamknięte bramy. Pozostanie tylko jedna brama miłosierdzia otwarta jeszcze w następnym tygodniu, do następnej niedzieli, to właśnie ta Bazyliki Świętego Piotra. Ta brama Bazyliki Świętego Piotra będzie e, otwarta właśnie e, Myślę, że to też taki jeszcze znak, że Ojciec Święty chce powiedzieć teraz patrzcie teraz tutaj na to miejsce, szczególne miejsce. I to, że nowi kardynałowie właśnie będą uczestniczyć w tej uroczystości kończącej Rok Miłosierdzia, będzie dla nich na pewno przesłaniem. Wy macie iść z tym miłosierdziem do swojego ludu, do wszystkich innych. Naprawdę, kiedy patrzymy na postać, na postać papieża Franciszka, dla wielu może czasem wydaje się niepojęty, niezrozumiały. Są i też wrogowie papieża, którzy wypisują na różnych portalach internetowych, którzy obmawiają go w różnych środowiskach, słuchajcie. Czy to będą środowiska świeckie, czy, czy czasem i, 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 i środowiska duchownych. No przecież też ludzie i mają różne opinie, a jednak wciąż pragnę przypomnieć i przypominam wierzącym. Papieża się nie krytykuje. Papieża się nie obmawia. Święty Ojciec, następca świętego Piotra. I to jest nasze e, jakieś takie pierwsze musi być wezwanie i postanowienie, że my musimy przyjąć, zobaczyć wolę Boga i Bóg chce na ten czas, abyśmy zmienili patrzenie. Zostawia nam znak, abyśmy szli z tym przesłaniem Bożego Miłosierdzia. Kiedy dom papieski na jutrzejszą mszę świętą, bo jutro w niedzielę trzynastego listopada Ojciec Święty będzie sprawował mszę świętą dla tych wszystkich biednych, którzy tutaj przyjeżdżają, którzy tu się w tych dniach znajdą. Na biletach chyba po raz pierwszy wydrukowano uczynki miłosierdzia, aby każdy w różnych językach, aby każdy mógł sobie przypomnieć, jakie to są uczynki, że ja nie tylko wystarczy, że mam wierzyć, że mam być człowiekiem wiary, że się modlę, że chodzę do kościoła, że odmawiam sw- swoje modlitwy. To wszystko jest piękne, że należę do wspólnoty, ale to nie wystarcza. Ojciec Święty przypomina, tam są jeszcze uczynki. Musisz czynić. Musisz iść do drugiego człowieka, szukać tego bardzo człowieka zagubionego, potrzebującego.
W pielgrzymowaniu również, kiedy my odnajdujemy sens naszego życia. Przecież każdy z nas uświadamia sobie, jak szybko to mija i przechodzi. Moi drodzy, dlatego kiedy widzieliście na naszym portalu wczoraj, przedwczoraj, umieściłem krótki reportaż z krypty tutaj ojców kapucynów w Rzymie przy Via Veneto, gdzie jest tyle z, tylu zmarłych, tyle, tyle szczątków, kości po e, cztery tysiące szczątków po, po zakonnikach i tam ta krypta zmarłych, która przeraża, a jednocześnie, gdy się wyjdzie i przeczyta to ostatnie zdanie, które przypominam, a w tym miesiącu szczególnie by ono brzmiało, my byliśmy tacy jak wy. A pamiętajcie, że będziecie tacy jak my. Czyli pamiętajcie, że to życie przemija i ono się skończy. I co mi tam, że ja muszę się dzisiaj przejmować o to, czy, czy będę, dojdę do tego stanowiska, czy będę miał e, takie pochwałę, czy inną. Nie przejmuj się. Najważniejsze, byś był w porządku wobec Pana Boga. Najważniejsze, byś miał serce otwarte, zwrócone na Chrystusa i był w tej więzi z Jezusem Chrystusem. A przeciwności, a wrogowie, przeciwnicy, błogosław im. Błogosław im. Błogosławieństwo nieprzyjaciołom, błogosławieństwo tym, którzy źle o was mówią. Pamiętajcie, to największy akt miłosierdzia. Największy. I to jest ta szczera modlitwa, kochani moi. I, i chcę właśnie o tym dzisiaj mówić na koniec tego roku miłosierdzia, bo tak można powiedzieć, bo przecież <clears throat> my, kiedy w Polsce przygotowujemy się do intronizacji, będzie to za tydzień w e, świątyni e, Miłosierdzia Bożego w Krakowie, intronizacja Chrystusa Króla. Dla, dla Polski to uroczystość. Tutaj pytałem i w Watykańskim Biurze Prasowym rozmawialiśmy z dziennikarzami i z innymi, jakoś oni nie mogą tego pojąć, co to będzie za uroczystość, bo przecież mówią, Jezus jest już królem, no więc trzeba by było wejść im w całą tajemnicę i w, w to wszystko, co my przeżywamy, nie? Nasz naród polski. Dlatego szczególnie udajemy się do Jezusa, Chrystusa, Króla, ale Chrystusa Ojca.
Ojciec przede wszystkim. Miłosierny, dobry Ojciec. I o tym mówi nam e, Ojciec Święty, e, papież Franciszek. Ten wiatr jakby na koniec tego roku miłosierdzia tutaj chciał wywiać te, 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 to wszystko z, z tych zakamarków tutaj e, i te wszystkie zanieczyszczenia. Ja myślę, że takiego wiatru, takiego powiewu wiatru duchowego, Ducha Świętego potrzebują nasze serca, byśmy rzeczywiście oczyścili je całkowicie i stali się w pełni ludźmi. Powtarzam, w pełni człowiekiem, bo człowiek prawdziwy drugiemu nie zrobi krzywdy. Nie będzie drugiego atakował, bo prawdziwy człowiek będzie życzył drugiemu dobrze i będzie mu pomagał. Byś był człowiekiem, potem, żebyś stawał się wybranym. Wiesz, o to się módlmy. Ja często sobie to uświadamiam jako kapłan, moi drodzy. Czy ja najpierw jestem księdzem, czy człowiekiem? Jak ktoś do mnie przychodzi. Tego człowieczeństwa nam czasem bardzo mało. Ja najpierw muszę być człowiekiem, potem księdzem, biskupem, kardynałem, ale muszę być najpierw człowiekiem. Ja muszę być otwarty na rozmowę. Ja muszę, e, jeśli ktoś podaje ci rękę i wyciąga do ciebie rękę, to ty też otwórz mu drzwi, porozmawiajmy. Usiądźmy jak przyjaciel z przyjacielem. To jest droga, którą nam wyznacza Chrystus. To jest droga, którą nam wyznacza następca świętego Piotra, papież Franciszek. Jeśli my tą drogą nie pójdziemy, to idziemy drogą, która nie prowadzi nas do Boga. Trzeba sobie jasno powiedzieć. Idziemy drogą jakąś zakłamaną, drogą, gdzie jest tyle przewrotności, gdzie jest tyle rzeczy wykalkulowanych, przeliczonych, przygotowanych, gdzieś może czasem pod stołem przekazanych, jak za systemu komunistycznego, za komuny też tak nieraz działali. My już nie możemy tak działać. My dzisiaj żyjemy, jesteśmy ludźmi wolnymi i my musimy iść naprawdę z otwartym sercem. My z kraju, niepodległego kraju Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego, który, który mówił przecież bardzo tak ważne zdanie, to zdanie, które mi brzmi często i przypominam sobie, abyście nie zatracili tego wielkiego dobra, Jakiemu na imię Polska. Dobra. Wielu ludzi, którzy oddało życie w tych dniach, przeżywaliśmy to. Wielu wspominamy, na nowo próbuje się tych ludzi przypomnieć, którzy naprawdę oddali życie za nasz naród, za naszą wolność. Świątynia otwarta właśnie wczoraj e, tam w Wilanowie, w Warszawie, kiedy patrzyliśmy wszyscy, świątynia Opatrzności Bożej. Naprawdę, kiedy zaśpiewano Boże coś Polskę w tej świątyni, kiedy widzieliśmy wielu z nas opatrzności, czyli co to znaczy? Że wszystko jest w rękach Boga. Moje życie, twoje życie. Więc, więc dlaczego mamy rozszarpywać jeden drugiego? Kiedy jesteśmy w rękach, nasze życie jest w rękach Boga. Więc my musimy drugiemu ukazywać, że ja ufam Bogu, że ja z miłości do Boga chcę przygarnąć Ciebie, zrozumieć Ciebie. O święty Ojcze Charbelu, błogosław nam. O święty Ojcze Charbelu, błogosław Polsce i światu. Ty, który zmęczony nieraz wracałeś z pola, a widziałeś jeszcze bardziej umęczonych współbraci, przychodziłeś do nich, idźcie odpocząć, a ja będę pracował. Przyjdź, święty Ojcze Charbelu, i właśnie tak pomóż nam, bo my często przemęczeni jesteśmy i zapominamy, że mamy nieść dobroć i miłość. Przyjdź nam, pomóż to. A was w domach modlitwy świętego Charbela proszę, abyście przygotowali szczególnie wdzięczność Jezusowi Chrystusowi Królowi na następną niedzielę, byśmy w przyszłą niedzielę o piętnastej, Dzień Chrystusa Króla, byśmy połączyli się duchowo w naszej koronce Bożego Miłosierdzia i będziemy szczególnie w tym akcie intronizacji powierzać siebie i nasze rodziny. Błogosławię wam wszystkim. Widzicie tych domów, kończę już tą katechezę, tych domów przybywa coraz więcej, są nowe, będą pewnie w Mediolanie jutro już trzynastego paździer- trzynastego listopada jestem w Mediolanie, w Desio, Jeden dzień skupienia dla jednej wspólnoty świętego Jana Chrzciciela, później w poniedziałek, we wtorek, dwa dni takich rekolekcji dla wspólnoty w samym Mediolanie, wspólnot modlitewnych, następnie koło Trento, tam też w tym tygodniu przyjadą domy modlitwy świętego Charbela, a więc już jest wypełniony cały dom rekolekcyjny u sióstr zakonnych, gdzie będziemy mieć kolejne dwa dni rekolekcji, tak więc do Dnia Chrystusa Króla cały ten tydzień rekolekcje i spotkania z ludźmi. Proszę was o modlitwę, a później jeszcze Polska, Częstochowa i nasze wspólne rekolekcje przed pierwszą niedzielą adwentową domów modlitwy świętego Charbela, tych, którzy idą do Jezusa, do Jezusa. Razem ze świętym, a święty Charbel nas prowadzi za rękę, razem z Matką Bożą, ze świętym Janem Pawłem drugim. Także bardzo wam dziękuję za modlitwę. Jeszcze będę sprawował mszę świętą w Bazylice Świętego Piotra przed wyjazdem i przy grobie Jana Pawła drugiego. O was pamiętam w tej modlitwie. Tutaj już przygotowania są do świąt Bożego Narodzenia. Powoli już w sklepach, zobaczcie tutaj na lewo, zaczynają zapalać, proszę bardzo, o, jesteśmy już nawet tu przy samym placu Świętego Piotra. Są choineczki, już zapalają światełka, czyli no już połowa listopada to tu już się zacznie świątecznie. Natomiast na placu Świętego Piotra e, niebawem rozpocznie się przygotowywanie szopki e, betlejemskiej. W tym roku szopka będzie z Malty. Jest darem właśnie z, z Malty, przepiękna szopka, która tam wygrała w konkursie zeszłorocznym. Natomiast na placu Świętego Piotra będzie choinka dwudziestopięciometrowa z rejonu Trento. Ta choinka będzie ustawiona. Na tej choince będzie zapalone osiemnaście tysięcy lampek ledowych. No żeby taniej oczywiście. osiemnaście tysięcy lampek na choince, która będzie w tym roku na placu Świętego Piotra, ale zresztą o tym jeszcze będzie tutaj. Chcę do Włoch przywieźć jeszcze opłatek. Taką myśl mi powstała, że w tych wszystkich wspólnotach moich we Włoszech w tym roku będę miał spotkania dzielenia się opłatkiem. Już kilka lat w niektórych miejscach wprowadzałem ten piękną naszą polską tradycję i ludzie tu przyjmują z wielkim wzruszeniem to. Dlatego też to jest takim ukazywaniem naszego kraju, naszej pięknej tradycji. Niech Bóg wam błogosławi, Bóg zapłać. No i wspierajcie mnie na tej mojej stronie, jakby ktoś tam chciał finansowo wesprzeć, jest możliwość tam wpłacenia coś, żebyśmy mogli mieć ten nasz kontakt i żeby się rozrastał nasz portal padrejarek kropka p l, bo już niedużo mamy, dwa miliony wejść i przekazujcie przez Facebook innym. Bóg wam zapłać, niech Bóg wam serca błogosławi. No i ja modlę się za wami wszystkimi. Szczęść wam Boże. Do zobaczenia w przyszłą sobotę o godzinie osiemnastej.